Godzina 2:06. Światła migają w niepokojącym rytmie, a w kieszeni czuję coś metalowego. Wyciągam klucz z wygrawerowanym napisem -3. Nie pamiętam, żeby go miałem wcześniej. Godzina 2:10. Znajduję kopertę leżącą na środku korytarza, a na niej widnieje napis Doktor Kowalski, projekt Odrodzenie. W środku zdjęcie mężczyzny w białym fartuchu laboratoryjnym. Na odwrocie podpis poziom -3, ostateczna faza. Godzina 2:15. Kroki, szurające, przeciągłe, jakby ktoś powoli zbliżał się z ciężarem. Na ścianach pojawiają się napisy wypalane ogniem. Twoja krew nas nakarmi. -3 to twój koniec. Nikt nigdy nie wrócił. Z oddali słyszę coś, co przypomina gardłowy ryk. Czuję dreszcze. To miejsce chce mnie zniszczyć. Szefie, znalazłem klucz do poziomu -3 i jakieś zdjęcie jakiegoś doktora Kowalskiego. Co to za miejsce? Przecież nie ma poziomu -3.
Fabian, musimy porozmawiać. To, co teraz powiem, może być trudne do zaakceptowania.
Mów, to miejsce już dawno przekroczyło granicę absurdu.
Poziom -3 nie jest mitem. Istnieje. To tam dr Kowalski prowadził najbardziej tajne eksperymenty dla rządu. Projekt Odrodzenie miał zmienić przyszłość ludzkości.
Jakim cudem klucz znalazł się w mojej kieszeni?
Nie mogę ci tego powiedzieć, ale skoro go masz, oznacza to, że musisz tam wejść.
Dlaczego? Co tam jest?
Poziom -2 nie jest bezpieczny. Potwory, które tam grasują, wyczuwają każdą ofiarę. Zostałeś wybrany do tej misji. I jeśli nie zejdziesz na poziom -3, to zginiesz.
Potwory, szefie, czy to jakiś żart?
Nie żartuję. To miejsce pochłonęło każdego, kto próbował zejść niżej. Nigdy nikt nie wrócił.
Więc co mam zrobić? Mam po prostu zaryzykować?
Masz klucz, Fabian. To twoja jedyna droga. Jeśli zostaniesz, długo nie przeżyjesz.
A co z doktorem Kowalskim?
On może być kluczem do odpowiedzi, ale jeśli się nie pospieszysz, nigdy się nie dowiesz.
Czyli mam zejść i umrzeć jak wszyscy inni?
Nie masz wyboru. To walka o życie.
Godzina 2:20. Ściskam klucz, gdy napisy na ścianach zmieniają się na moich oczach. To twoja ostatnia szansa. -3 albo śmierć. Podłoga pode mną zaczyna pękać. Czuję chłód bijący z odsłaniającej się szczeliny. Ostatni napis płonie przed moimi oczami. Zginiesz jak oni.